Uwaga, materiał zawiera spoilery.
Materiał zawiera spoilery, więc powiemy, kto zginął.
Oceniamy czwarty odcinek Rodu Smoka.
W końcu coś się dzieje?
No trochę wracamy do starej grotronowej tradycji. Serial się gorzej ogląda, więc trzeba kogoś zabić.
O nie! <laughs> Myślisz, że tak to jest?
Nie, no to było zapisane w księgach, więc musiało się wydarzyć.
W księgach.
No ale zanim do tego, to wiele rzeczy się nie wydarzyło w tym odcinku.
Tak. Właśnie to była moja taka refleksja po obejrzeniu tego czwartego już odcinka, że właściwie to, co się wszystko działo w tych czterech odcinkach, mogło spokojnie się wydarzyć w dwóch odcinkach. W tym sensie, że ten serial jest naprawdę rozwleczony, mimo że to wszystko, co się dzieje, jest bardzo ciekawie opowiedziane i jak coś serial robi dobrze, jakąś scenę czy jakąś postać, to to naprawdę błyszczy i jest świetną telewizją. Natomiast mam takie poczucie, że kurde, panowie, jakby przyspieszcie trochę, że my cały czas jesteśmy w blokach startowych i czekamy na coś.
Innymi słowy, chciałbyś, żeby zabili dziecko jeszcze przed czołówką.
Jeszcze przed czołówką.
Tak się robi dobre seriale.
<laughs> Możliwe, no.
Nie, ja się do pewnego stopnia z tobą zgadzam, bo wydaje mi się, że to jest porządny serial.
Mhm.
Absolutnie go doceniam na takim poziomie jakby budowania postaci, relacji między postaciami i tak dalej, ale porządny serial tak, ale to nie jest dobry entertainment.
No nie, to nie jest rozrywka, tak.
Gra o Tron to nie jest rozrywka. Gra o Tron była dużo bardziej rozrywkowa mimo wszystko. Może to dobrze, może to źle, zależy czego kto szuka.
No trochę, problem polega na tym, że trochę jeżeli robimy serial fantasy, smoki i tak dalej, bitwy i żołnierze i rycerze, to trochę oczekujemy, że się będzie działo więcej niż tylko ludzie knujący w pokojach. Jeszcze raz, dla mnie ludzie knujący w pokojach są absolutnie jakby na topie i ja lubię takie rzeczy, ale tutaj mam wrażenie, że nawet tego knucia już nie ma tyle. Tak, no więc właśnie to jest taki najlepszy.
Porozmawiajmy o Daemonie w takim razie. Daemon w wilgotnym zamku.
Daemon łazi po zamku, odcinek numer 2. No jakby łaził po zamku już w poprzednim odcinku, teraz łazi znowu po zamku.
Mhm.
Okej, ma różne wizje i to jest w sumie bardzo ciekawe i tak dalej, ale tak ma się takie wrażenie, że nic się nie posunęło z tą postacią. Oprócz tego, że mamy wprowadzoną nową postać, która jest super i tak właśnie się powinno wprowadzać nowe postacie, tak mi się wydaje, to tak na dobrą sprawę żaden konflikt nie został rozwiązany, albo żaden problem nie został zarysowany tutaj.
Alys Rivers.
Daemon jest sfrustrowany i ma złe sny. No.
Chociaż trzeba oddać Mattowi Smithowi, że on potrafi się snuć po pustych pomieszczeniach.
No tak. No tak. Jeżeli ktoś potrafi, to właśnie on, to prawda.
No i to fakt, że Alys Rivers podsyca trochę jakby jego złość, że został odsunięty, że musi tutaj się słuchać Rhaenyry, to ewidentnie jest tutaj coś, ziarenka na przyszłe konflikty, więc pod tym względem trochę jakby na przyszłość tutaj jest zbudowany, ale faktycznie w wątku Daemona wydarzy się niewiele.
Tak. Tak.
Przejdźmy zatem do Alicent.
Do Alicent. Z kolei Alicent chyba wyrasta powoli na moją ulubioną postać, co mnie bardzo zaskoczyło, bo w zeszłym sezonie po prostu jej nie znosiłam.
Mhm.
A tutaj wydaje mi się ona naprawdę interesująca i co się okazuje, że ona jest jednak niedobrą matką. To nie jest matka, która kocha swoje dzieci i która się chce opiekować nimi, tak jak na przykład Cersei w Grze o Tron, prawda?
Cersei to jest dłuższy temat.
To jest dłuższy temat, ale Cersei miało się poczucie, że ona by dla tych swoich dzieci po prostu wyrwała sobie serce albo wszystkim innym naokoło.
Mhm.
A tutaj Alicent taka jest, no w poprzednim odcinku nie pocieszyła swojego synka, a teraz dokręciła nóż w ranie i no nie wiem, no wydaje mi się, że powiedziała mu prawdę prosto w twarz i to jest też pokazany bardzo ciekawy taki mechanizm władzy, to znaczy kto ma władzę, a kto wydaje się, że ma władzę i jak ludzie reagują właściwie na przywództwo i kto może przejąć to przywództwo, prawda?
No teraz wręcz dokręciła nóż w ranie.
Bo tak samo była ta scena, kiedy podczas nieobecności Rhaenyry jej rada się kłóciła i nagle wchodzi Corlys i wiesz, i nagle jest już facet i nagle wszyscy są cicho i siadają i są grzeczni i tak dalej, i to jest bardzo ciekawy tutaj mechanizm pokazany, bo wydaje mi się, że to, co robi ten serial dobrze, to właśnie pokazuje takie psychologiczne różne aspekty właśnie takich sytuacji kryzysowych.
Mhm. Jest już facet. Mamy kogo słuchać. Ale Alicent właśnie nieoczekiwanie się okazuje całkiem zgrabną taką zakulisową graczką.
No.
Także może świat jej nie pozwala na bycie graczką na pierwszym planie, że musi grać z racji tego, że jest kobietą na drugim planie, ale okazuje się, że ona nie jest tak głupia, jak wcześniej można było o niej myśleć.
Tak. Mm.
No to jest ta ciekawa rozmowa z Lordem Larysem, który też jest mistrzem knucia na drugim planie.
Tak. Tak.
I on tak jakby trochę ją przejrzał, bo widzi, że ewidentnie soczek, który ona pije, to jest soczek antykoncepcyjny, że termofor z kamyczków jest w odpowiednim celu.
Tak. Tak.
Ale ona tak jakby nie daje mu się docisnąć, nie?
Nie, nie.
Rozmawiają o tym, też o tej wątpliwości co do decyzji Viserysa.
Tak. No.
I ona mówi, to teraz nie ma znaczenia, nie?
To nie ma znaczenia i
Że on tak jakby mówi, a ja wiem, że ty tam coś przekręciłaś.
tak.
A ona mówi, i co z tego, nie?
No tak, tak, tak. Zresztą też jest bardzo ciekawe, właśnie Alicent mówi zresztą do swojego syna o tym, co to znaczy być dobrym królem. To nie znaczy, że wszystko się wie od razu, tylko chodzi o to, żeby słuchać ludzi mądrzejszych od siebie i przyznać się do tego, że się nie wie czasami rzeczy.
Mhm. No to jest fajna rzecz w tym serialu, że okazuje się, jak to jest taki klasyczny też grotronowy myk, że postać, po której nie spodziewałaś się wiele, nagle się okazuje, że ma jakieś pokłady bycia ciekawą postacią i niespodziewanie tutaj się okazuje, że nawet Aegon jest ciekawą postacią.
Mm. Tak.
W sensie, że zaczynasz mu w zasadzie współczuć.
No tak.
On jest po prostu głupi, ale nie chce źle. To nie jest, bo wcześniej można było podejrzewać, że to jest ktoś typu Joffrey, że on jest po prostu królem psychopatą, któremu dano koronę i to był najgorszy pomysł.
Tak.
A on jest po prostu królem głupkiem.
A ja mam wrażenie, że on jest bardzo, bardzo wrażliwy i nikt tego nie widzi, łącznie z jego mamą.
Wrażliwym głupkiem.
I że gdyby on po prostu dostał jakby odpowiednio, został pogłaskany po głowie, albo po prostu to, co jego ojciec zresztą chyba przewidział, że on nie powinien być następcą tronu czy królem, tylko po prostu królewiczem, który sobie imprezuje i się dobrze bawi i korzysta jakby.
Mhm. Mhm. No bo nie czytał książek, ewidentnie, nie mówi po waleriańsku, Aemond go upokarza na zebraniu rady.
Nie mówi po... Nie mówi. Tak.
No i tak to działa męskie ego, no w którymś momencie stwierdza, dobra, to ja wam wszystkim pokażę, wsiada na smoka.
No tak.
No i trochę źle się to kończy.
I nie najlepiej się to dla niego kończy. Znaczy, ja podejrzewam, że on akurat przeżył, że to jest taka sytuacja, że dwie śmierci w tym samym odcinku to i to takich dosyć znamiennych graczy, że <clears throat> twórcy by sobie...
Tak, on przeżył. On przeżył ku frustracji Aemonda, który ewidentnie chciał go dobić.
No tak, chciał go dobić, tak, ewidentnie chciał go dobić. No tak, ale ginie jedna z moich ulubionych postaci, czyli Rhaenys, która wydaje się po prostu najmądrzejszą osobą jakby po stronie królowej Rhaenyry.
Mhm.
Jej, no przykre to jest, bo to jest właśnie osoba, która cały czas mówiła o tym, że nie używamy smoków, nie powinno być bitwy smoków, że to jest niebezpieczne. No i jako pierwsza płaci za to cenę. Plus ten podstęp wydawał się taki oczywisty, jak już o nim wiemy, no to rzeczywiście dosyć się dali wciągnąć w pułapkę czarni, ale za to dostaliśmy piękną, piękną wizualnie scenę bitwy smoków.
Mhm.
Rzeczywiście to się nazywa Taniec Smoków, nie przez przypadek. Oni rzeczywiście wyglądały cudownie. Natomiast też chciałam pochwalić takie drobne elementy, które twórcy tutaj nam prezentują, jak na przykład to, jak Vhagar, czyli smok Aemonda, sobie śpi w lesie. To jest takie urocze, bo tak...
Mhm. I Aemond musi go w którymś momencie przystopować, bo on już chce lecieć i on mówi, nie, nie, jeszcze czekamy i on jest taki...
Tak, tak. I on tak, on tak kładzie tą głowę jak taki piesek, który...
Mhm.
I tak sobie myślę, no, że tak, czeka na spacer, jeszcze musi poczekać i taki jest.
Czeka na spacer.
No słodkie to jest. Natomiast też jest smutne dla mnie, jakby jako osoby, która lubi zwierzątka. Ja wiem, że to są CGI smoki, ale tak nie chcę, żeby im się stała krzywda, żadnemu z nich, więc no, tak jest mi smutno.
Myślę, że tego będzie niestety jeszcze więcej w tym serialu.
No podejrzewam, że nas czeka więcej śmierci.
Zwróć uwagę, że Aemond drugi raz stosuje myk z ukryciem się za czymś.
No tak, to prawda, to prawda.
Atakuje z ukrycia. Chociaż ma największego smoka, to udaje mu się zawsze zaczaić.
Zaczaić, no bo no w poprzednim sezonie zaczaił się za chmurami, tu się zaczaił za klifem.
No ale no cóż, no.
Fajne jest też to, że oni pokazują smoki jako taką broń totalną, która jest w zasadzie, znaczy, kiedy ją uruchomisz, to w zasadzie wszyscy są zagrożeni po obu stronach.
Tak. Tak. Tak, dokładnie.
Bo kiedy któryś ze smoków zostaje ranny, ta sama jego krew, która się wylewa na pole bitwy, pali na lewo i prawo zarówno czarnych, jak i zielonych.
Tak. Już. Tak. No i to jest bardzo smutne. No i tutaj największym chyba villainem tej opowieści to jest Criston Cole, którego ja nie znoszę osobiście, nie wiem dlaczego. Jest mi bardzo przykro, że ten aktor jest taki kiepski, bo ta postać pewnie jest super ciekawa, natomiast on kompletnie, ja naprawdę on się budzi, znaczy zostaje ranny i potem wstaje i tak jakby... Ja w ogóle nie wiem, jaką on emocję przedstawiał sobą. W sensie, czy on jest smutny, że tu jest pole bitwy, przecież on już był na innych pewnie, uczestniczył w innych bitwach, czy że co, że jest jakby, jaki jest jego problem?
O tym piszcie w komentarzach. Jaki jest problem Cristona Cole'a? Czy jest waszą ulubioną postacią? Zgaduję, że nie. O kolejnych odcinkach Rodu Smoka będziemy rozmawiać w kolejnych odcinkach Serial Killers. Julia Taczanowska, Jakub Popielecki. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.